Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan najwyższy jest królem nad całą ziemią.
Psalm szesnasty mówi dalej: Wyznaję Panu, Ty jesteś władcą. Właśnie to chcemy powiedzieć Tobie, Jezu, kiedy dobiegamy z Janem i Piotrem do pustego grobu. Ty jesteś władcą. Czy nie o to ostatecznie idzie w naszej wierze w Twoje zmartwychwstanie? Nie chodzi przecież o to, że widzieliśmy pusty grób, ani nawet nie o to, że jego zagadkę rozwiązują nam pisma. Nie o to idzie, co stało się kiedyś, lat temu blisko dwa tysiące. Chodzi o to, co dzieje się dziś. Dziś spotykamy Cię jako zmartwychwstałego, jako żyjącego Pana. Więc mówimy, Ty jesteś władcą. Jesteś moim Panem. Nie boję się tego powiedzieć. Nie boję się Twojej władzy nade mną. Boję się swojego wyłącznie panowania nad sobą.